Pasty warzywne stają się coraz bardziej popularnym produktem w naszych domach. Ma to związek z coraz szybszym tempem życia i szukaniem prostych, kulinarnych rozwiązań. Pasty do kanapek to wygodna, a zarazem niezwykle smaczna propozycja na przekąskę w domu, pracy czy na wycieczce. Za popularnością tych produktów stoi także zdobywający coraz większą liczbę zwolenników weganizm. Pasty wegańskie dostarczają bowiem do diety wielu niezbędnych witamin, minerałów i innych cennych składników, jak na przykład błonnika pokarmowego. Wiele z nich dzięki zawartości warzyw strączkowych, na przykład ciecierzycy, stanowi także doskonałe uzupełnienie bezmięsnej diety w białko o cennym składzie aminokwasowym. Wybierając gotowe pasty na kanapki, warto pamiętać, aby przestrzegać kilku zasad. Najważniejszą z nich jest zapewne prosty, w miarę możliwości krótki skład, bez zawartości zbędnych wypełniaczy, barwników, dużej ilości soli i innych polepszaczy smaku. Dobra pasta kanapkowa powinna być po brzegi wypełniona warzywami i naturalnymi przyprawami podkreślającymi smak i aromat produktu. Smalczyk wegański, pasztet z pieczonymi warzywami, hummus z dynią i imbirem, pasztet a la falafel, pasta z pieczonych batatów, hummus z wędzoną papryką i marchwią, a może chokorella, pasta z ciecierzycy i daktyli. Na którą pastę masz ochotę? Znajdź swój ulubiony smak. Wszystkie produkty z naszych filmów oraz wiele więcej znajdziesz na stronie coś dla zdrowia kropka p l. Link ze specjalnym rabatem znajduje się w opisie filmu. Filmy na naszym kanale pojawiają się w każdą środę, dlatego pamiętaj o kliknięciu przycisku subskrybuj, aby być na bieżąco.